I proszę Państwa, zaczniemy tym razem od pierwszych miejsc. Nasi goście wręczą te piękne nagrody, po czym zapraszam na dwa występy. W nawiązaniu do tego, co mówiła pani Maria Świerczyna przed chwileczką, po rozdaniu nagród wystąpią dwie grupy, które właściwie są na jednym poziomie, na takim samym poziomie artystycznym. I tutaj o zwycięstwie decydują szczegóły. Pierwszy wystąpi zespół z Lędzin, gimnazjum numer 2 Lędziny, drugi gimnazjum w Jejkowicach. Także wszystkich zapraszam już teraz na te występy, a do nas proszę panią wiceprezydent miasta Rybnika, panią Joannę Kryszczyszyn oraz pana przewodniczącego Rady Miasta Rybnika, pana Andrzeja Wojaczka. I proszę państwa, będziemy prosili tutaj o wręczenie statuetki anioła, panie przewodniczący, i prezentu, nagrody pani prezydent. Proszę państwa, mogę czytać, tak? Uwaga. Czy panie asystentki gotowe? Gotowe. Może panie przewodniczący, pokażmy tą piękną statuetkę. Proszę do góry, pierwsze miejsce. Wielkie brawa, piękna. Teraz powiem. Otóż jury oceniało pracę w dwóch grupach wiekowych. Pierwsze miejsce w pierwszej kategorii wiekowej otrzymuje Szkoła Podstawowa nr 21 imienia Karola Miarki w Rybniku, grupa szkolna. Zapraszamy panią dyrektor. Prezydent, proszę. I zapraszamy siostrę. Za mną grupa. I proszę pani dyrektor, prosimy o pokazanie owego prezentu, owej nagrody, proszę państwa.
Nagroda dla was. Dla was nagroda. Dla was pomalutku pokazuję.
Są zaskoczeni.
To jest czek.
Czek na kwotę 800 zł, proszę państwa. Oczywiście nagroda została wpłacona przelewem. Proszę nie myśleć, że na tym się kończy. Bardzo proszę. Wielkie brawa. Pierwsza nagroda. Proszę państwa, druga, pierwsza nagroda w kategorii starszej dla
Dla gimnazjum z oddziałami integracyjnymi numer 2 w Lędzinach.
Zapraszamy. Zapraszamy panią dyrektor.
Gimnazjum numer 2 w Lędzinach. Zapraszamy reżyserów przedstawienia. Aktorów zobaczymy za chwilę. Zapraszamy. Proszę Państwa, wielkie brawa, chwilę dla reporterów, bo potem już gwiazdy mogą być nieupytne. Pięknie dziękujemy. Siostry. Siostry są dwie i jest zespół Pneuma, który za chwileczkę wystąpi.
Czek.
Czek. Dziękujemy pięknie. Dziękujemy, dziękujemy Pani Prezydent. Tak. Serdecznie zapraszamy.